Cześć, jak widzicie, zrobiłem sobie taki oto przyrząd. Ma to służyć do pomiaru sprężyn zaworowych, ponieważ w tuningu jest to ważne, by były twarde sprężyny zaworowe, gdy jest inny wałek rozrządu, tak? Zobaczcie, tutaj mam śrubę M10, podkładkę powiększającą i tutaj przechodzi sobie ta sprężyna i ta sprężyna, nie? Do tego kupiłem sobie taki haczyk, ściąłem go tutaj, żeby nie wadził tutaj o podłoże. I ten haczyk ma zwykłą nakrętkę oraz nakrętkę łącznikową. Kolejno waga wędkarska. Możecie jakąś chińską kupić, nie wiem, jaką chcecie, nie? Tutaj mam, jak widzicie, profil taki. On ma wymiary 8 na 4 i jest o ściance trójce. Kolejno tutaj kątownik 50 na 50 i on jest o ściance piątce. Tutaj 5 mm ma. I tutaj zrobiłem takie ala zgrzewy, nie? Ze spawarki. W tym miejscu otwór 11 mm, milimetr większy, tak? Żeby nie wadziła ta śruba o coś. Tutaj mam dwie deseczki, po prostu żeby ta waga się przesuwała po tych deseczkach, a nie przekręcała się, nie? I tutaj już mam ze starego ściągacza do sprężyn, nie? To zrobione. I zobaczcie, jaki jest patent. O, tak dobrze widać. Wkładacie sobie śrubę, podkładkę. To nakręcacie. Nie musi być mocno. Kolejno tutaj oto zahaczacie, a ten haczyk zahaczacie o to. Popsute. Waga musi być luźna, czyli tutaj wszystko luźne. Nie wiem, czemu się blokuje. Mamy maksymalnie ściśnięte. Słaba bateria, muszę wymienić baterię. No ale widzicie, tak to funkcjonuje. Od razu Wam wymierzę to 50 cm, bo tego też nie podałem. I czy to się sprawdza? No pewnie tak, tak. Będą zauważalne jakieś tam różnice w sprężynach. I musimy pamiętać, że wszystkie sprężyny, tutaj mam ich dość sporo. Jak widzicie, te wszystkie sprężyny będą miały inne wyniki, tak? No, dlatego też to robię. Także na razie.